Cześć, jestem Kamil z Brastech kropka p l. Jeśli kiedykolwiek szukałeś krzesła biurowego, być może zdałeś sobie sprawę, że istnieje możliwość wymiany kółek. W dzisiejszym filmie omówię wszystko, co powinieneś wiedzieć na temat kółek stosowanych w krzesłach biurowych. Zapraszam. Kółko to element podstawy, który jest zamontowany u dołu każdej nogi krzesła, umożliwiając łatwe przesuwanie i toczenie fotela. Podstawowymi elementami kółka są mocowanie, trzpień i koło. Te części różnią się od siebie w zależności od przeznaczenia. Główne czynniki wyróżniające rodzaj kółek to sposób użytkowania krzesła, waga krzesła i deklarowana nośność oraz rodzaj podłogi, po której będzie poruszało się krzesło. Te czynniki pomogą określić rozmiar kółek, materiał i bieżnik, aby dopasować je do Twoich potrzeb. Po pierwsze, mniejsze koła są bardziej narażone na naprężenia podczas użytkowania i mogą być po prostu trudniejsze do toczenia. Po drugie, większe koła są lepsze do częstego używania oraz na dywanach z wysokim włosiem. Po trzecie, niewłaściwy bieżnik może uszkodzić podłogi. Po czwarte, każdy rodzaj kółek ulega zużyciu i ścieraniu, co jest normalnym zjawiskiem. Po piąte, kółka miękkie bez ryzyka możesz stosować do każdego rodzaju podłogi. No i po szóste, w przypadku różnicy poziomów w pomieszczeniu w postaci maty, dywanu lub fugi lepiej mieć kółka większej średnicy. Dużo łatwiej takim kółkiem przejechać przez przeszkodę. Znajomość różnych części kółek pomoże Ci ustalić, które kółka będą najlepsze dla Twojego krzesła. Trzpień. Znaczna część podstaw do foteli na rynku posiada otwory na kółka o średnicy trzpienia jedenastu milimetrów. Jest to po prostu standard, który pasuje do większości ramion, zarówno tych aluminiowych, plastikowych czy metalowych. Dawniej często stosowano średnicę dziesięć milimetrów, lecz dzisiaj jest już to rzadkość. Kaptur. Niektóre kółka mają kaptur, który działa jako osłona, aby ukryć cały brud i zanieczyszczenia, które zbierają się po drodze podczas toczenia. Chociaż jest to przydatny dodatek, tak naprawdę nie przyczynia się do funkcji kółka. Oglądając ten kanał, rozsiądź się wygodnie dzięki Brastech, dostawcy markowych foteli biurowych i mebli metalowych. Kółka twarde. Najpopularniejsze i najtańsze są kółka w całości plastikowe, nazywane kółkami twardymi. Sprawdzają się najlepiej na powierzchniach dywanowych i to niestety koniec ich zalet. Główną wadą tych kółek okazuje się rysowanie powierzchni, po której się poruszają. Drugim minusem jest też słyszalny dźwięk podczas przesuwania. Jeśli jednak chcesz zachować domyślne kółka plastikowe w swoim fotelu, to pamiętaj, aby dodatkowo zabezpieczyć matą podłogową. Kółka miękkie. Znacznie lepiej sprawdzają się kółka gumowe, nazywane również kółkami kauczukowymi, kółkami z wkładem kauczukowym lub po prostu kółkami miękkimi. I od razu należy wyjaśnić, że kółka gumowe wcale nie są miękkie w dotyku. Guma w takich kółkach musi być dostatecznie twarda, by po prostu się nie rozwaliła podczas użytkowania. Jeśli chcesz stwierdzić, czy twoje krzesło ma kółka gumowe, to po prostu spójrz wewnątrz kółka i sprawdź, czy posiada gumowy wkład. Kółka plastikowe będą w całości z plastiku, bez widocznego insertu. Do głównych zalet kółek gumowych należy to, że nadają się do każdej powierzchni. Płytek, drewna, parkietu oraz dywanów. Do tego pracują cicho.
Kółka rolkowe stały się bardziej popularne ze względu na nowoczesny wygląd i pojedyncze koło. Kółka rolkowe są miękkie, a tym samym bezpieczne dla wszystkich podłóg. W moim odczuciu nie pasują jednak do wszystkich krzeseł. Na przykład klasyczny Herman Miller Aeron wygląda w nich po prostu nieco dziwnie. Bardziej znajdują ich przeznaczenie do foteli gamingowych. Stopka kolumnowa. Stopki kolumnowe służą do utrzymywania krzeseł na miejscu, w przeciwieństwie do fo-, większości foteli z kółkami. Stopki mają podobny system montażu trzpienia, przy czym wymieniając kółko na stopki trzeba zawsze sprawdzić po montażu, czy wystający siłownik pod krzyżakiem nie będzie opierał się na podłodze. Dlatego zawsze należy dobrać odpowiednią wysokość stopek. Rozmiar kółek. Rozmiar kółek jest znormalizowany. Wielkość koła określa się poprzez podanie średnicy. Są to najczęściej pięćdziesiąt milimetrów, sześćdziesiąt milimetrów, sześćdziesiąt pięć milimetrów lub siedemdziesiąt pięć milimetrów. Bez obaw możesz zmienić mniejsze koła na większe, na przykład pięćdziesiąt milimetrów na sześćdziesiąt pięć milimetrów. Natomiast nigdy nie powinieneś wybierać kółek o mniejszej średnicy niż te, które są domyślne. Nie tylko dlatego, że może to wyglądać nieproporcjonalnie. Często spód siłownika gazowego umieszczony jest dosyć nisko i po zamontowaniu kółek o niższym profilu siłownik gazowy mógłby stykać się z podłogą.
Ważne, aby przed zakupem kółek zamiennych przeprowadzić dokładne pomiary. Następnym razem, gdy będziesz poszukiwał nowych kółek, powinieneś już wiedzieć, jaki typ jest Tobie potrzebny. Jeśli interesują Cię inne porady i wskazówki dotyczące foteli biurowych, zapraszam Cię do zapoznania się z linkiem w opisie. Zaprowadzi on Cię na naszego bloga. Proszę, zasubskrybuj mój kanał. Dzięki za oglądanie, cześć!